Uczestniczymy w ważnym wydarzeniu dla mieszkańców gminy Puck. Firma prywatna Puckie Centrum Medyczne otwiera nowy ośrodek dla mieszkańców tej części gminy, ośrodek zdrowia. Nowoczesny, dotychczasowy mieścił się w budynku gminy, który sobie liczy już ponad 100 lat i też wymagał ciągłych remontów.
Generalnie struktura przychodni nie ulegnie znaczącej zmianie. Gabinetów jest więcej, ale jest tutaj gabinet lekarza POZ-u, jest gabinet pediatryczny, są dwa gabinety zabiegowe, są też dwa gabinety, które mamy nadzieję będą zajmowane przez specjalistów, których chcemy tutaj powoli też ściągać do naszej przychodni.
Chciałbym pogratulować właścicielom tej inwestycji i myślę, że mieszkańcy też będą z tego zadowoleni, a o to chodzi w tych trudnych czasach tej służby zdrowia, jaką przeżywamy.
Inwestycja trwała mniej więcej rok, półtora. Natomiast jeżeli chodzi o warunki, w jakich tutaj musieliśmy to postawić, były dosyć uciążliwe, bo to i skarpa, i niezbyt twardy grunt. Ona stoi na specjalnych betonowych szklankach, które tu budowniczowie musieli wykonać. Ale poradziliśmy sobie z tym. Ta przychodnia ma znaczenie dla nas bardziej symboliczne i emocjonalne, bo przychodnia w Leśniewie była pierwszą przychodnią naszej firmy, naszego Puckiego Centrum Medycznego. Od tej przychodni zaczął się nasz rozwój, a z tego stanu technicznego, który pracowaliśmy do tej pory, no trzeba było niestety trzeba było od niego odejść i stąd jesteśmy dumni, że możemy kontynuować tą naszą pracę dla ludzi tego rejonu już naprawdę w bardzo ładnych i dobrych warunkach też technicznych i dobrych, przyjaznych dla pacjentów.